Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim mogłeś zobaczyć, jak szybko i łatwo przygotować dwa śniadania białkowo-tłuszczowe w wersji wytrawnej i w wersji słodkiej, a dzisiaj przygotuję dwa szybkie obiady, dwa szybkie lunche w wersji low carb i w wersji high carb, czyli dla osób, które są mniej aktywne fizycznie w trakcie dnia lub dla osób właśnie, które mają większy wydatek energetyczny, czy to pod kątem aktywności fizycznej, czy też pod kątem e, aktywności umysłowej. Zatem przechodzimy do pierwszego obiadu, lunchu zwał jak zwał i na pierwszy rzut pójdzie lunch węglowodanowy, do którego posłuży mi wołowina. Wcześniej sobie ją zmieliłem, tak jak wiesz po wcześniejszych odcinkach, e, kupuję wołowinę w całości, mielę ją w domu, a jeśli nie wiesz dlaczego, to zachęcam do cofnięcia się do odcinka. E, wołowina, w tym wypadku będzie to udziec wołowy, ale oczywiście może być dużo chudsze mięso, jak na przykład ligawa wołowa, chociaż ten udziec tak naprawdę nie należy do jakichś bardzo tłustych mięs. Jeśli chodzi o dodatki, będą tutaj e, ziemniaki. Ja wykorzystuję sobie ziemniaki, które kupiłem już gotowe, ugotowane. Tak naprawdę jeśli patrzysz na e, tył, na skład takiego produktu, są ziemniaki, sól, woda i tyle, więc jak najbardziej e, ok. Jest to świetne rozwiązanie dla osób, które nie mają czasu na to, żeby siedzieć w kuchni przez pół godziny, czterdzieści minut, albo po prostu nie do końca dobrze się czują w kuchni i chcą korzystać z takich gotowych produktów, półproduktów, więc tutaj takie ziemniaczki będą fajnym rozwiązaniem. Ja je po prostu później delikatnie podsmażę jeszcze na patelni, na której wcześniej usmażę mięso, tak żeby były bardziej rumiane i nabrały tego smaku trochę też z mięsa. A jako dodatek przygotuję taką salsę pomidorową z dodatkiem papryki, czerwonej cebuli i soku z limonki. Wszystko przyprawię swoją przyprawą meksykańską. Jeśli nie znasz mojego patentu na przyprawę meksykańską, to odsyłam Cię do odcinka o przyprawach. Tam właśnie przygotowuję taką przyprawę. Nie przedłużając, zabieram się za gotowanie. Pierwsze danie, czyli lunch, obiad wysokowęglowodanowy albo po prostu węglowodanowy gotowy. Jak widziałeś, bardzo szybko podsmażyłem zmieloną wołowinę. Następnie na patelnię rzuciłem ziemniaczki, tak żeby je podsmażyć i żeby trochę złapały tego smaku z przyprawy meksykańskiej i z samego mięsa. Dodatek, czyli posiekane warzywa z odrobiną limonki, do tego kolendra i tak naprawdę to wszystko.
Jeszcze jeśli chcesz, żeby to mięso miało taką bardziej e, smoothie e, strukturę, e, żeby nie było takim suchym wiórem, e, możesz dodać jak najbardziej na przykład pasaty pomidorowej pod koniec e, smażenia tego mięsa. To nie tylko dostarczy em, walorów smakowych, ale również wartości odżywczych, jak na przykład likopen z pomidorów, także tego typu e, danie dla osób, które są bardziej aktywne fizycznie lub e, pracują ciężko umysłowo i e, po swojej pracy chcą sobie zaserwować dawkę e, mikroelementów i makroskładników, które są e, potrzebne w kontekście tego, żeby ten układ nerwowy miał z czego się regenerować. Taki obiadek, taki lunch jak najbardziej jest fajnym rozwiązaniem. A teraz przechodzimy do drugiego lunchu, tym razem w wersji low carb. I w kolejnym przepisie znowu przygotujemy danie mięsne, tym razem zamiast wołowiny użyję indyka, fileta z indyka, który będzie tą bazą białkową, chude mięso. E, A jeśli chodzi o tłuszcze, uzupełnię je oliwą z oliwek, którą mam tutaj i również na patelni, na której podsmażę sobie tego e, indyka. Dodatkowo e, orzechy włoskie, e, możesz użyć e, orzechów nerkowca, orzechów brazylijskich albo migdałów, też fajnie się sprawdzą. E, Do tego sos na bazie oliwy, musztardy, e, octu jabłkowego, który dodatkowo e, zwiększy kwasowość w Twoim układzie trawiennym, w Twoim żołądku, dzięki czemu e, trawienie tego wszystkiego, co zjesz, będzie ułatwione. Mało tego, również e, ocet wpływa na stabilizację poziomu cukru we krwi, więc taka takie danie, e, nawet pomimo tego, że jest low carb, będzie fajnym rozwiązaniem dla osób, które e, mają gdzieś tam problemy z zbyt wysokim poziomem glukozy, zbyt wysokim poziomem e, insuliny lub po prostu mają insulinooporność e, lub tego typu schorzenia. I z takich akcentów, które zawierają węglowodany, pojawi się nieduża ilość, bo dosłownie mała łyżeczka miodu, która da nam takiego słodkiego smaku do tego sosu, a drugim takim akcentem będą e, malutkie brzoskwinki, e, możesz użyć nektarynki e, i tego typu em, owoców, które po prostu delikatnie podsmażam dosłownie kilkanaście sekund na patelni po tym, jak już zdejmę indyka, e, tak żeby nadać tej sałatce takiego bardziej wyrazistego, słodkiego e, smaku. Oczywiście warzywa, ja tutaj wybieram pomidora żółtego, ze względu na dużą zawartość likopenu, e, czerwona papryka, ale znowu dowolność jest naprawdę, e, możesz dodać to, co lubisz najbardziej, to co chcesz, czyli to może być papryka w innym kolorze, to może być e, ogórek, e, czy też e, jakieś inne źródło zieleniny. U mnie w moim przypadku jest to jarmuż, e, ze względu na to, że jest to mm, produkt, który e, zawiera duże ilości magnezu, duże ilości e, błonnika, a w tym e, samym momencie e, również jest takim, można to nazwać e, superfoodem. E, Zanim jeszcze przygotuję mm, całą sałatkę, bo tak naprawdę wszystko będzie polegało na tym, żeby e, pokroić indyka, podsmażyć go, e, później wszystkie inne produkty również pokroić, e, wrzucić do miski i tak naprawdę zmieszać, ale jarmuż e, najpierw jeszcze muszę, nazwijmy to, obrobić, czyli właśnie pozbyć się tych takich twardych łodyżek. Oczywiście, jeśli to mi nie przeszkadzają, możesz je zostawić. Dla mnie są e, nie do przejedzenia, dlatego ja je wyrzucam.
I jak widzisz, drugie danie, szybki lunch, szybki obiad gotowy. W tym wypadku jest to obiad w formie low carb, e, czyli z małą ilością węglowodanów, z większą ilością tłuszczu i optymalną ilością białka, ale jak również zdążyłeś zauważyć, e, danie jest dość mocno objętościowe, chociażby po, e, dzięki dodatkom w postaci jarmużu i innych warzyw, które są niskokaloryczne, e, mają dużo wartości odżywczych, dużej ilości błonnika, więc tego składnika, który da Ci e, również sytość i ta cała objętość również robi swoje. Znam niejednego mężczyznę, który zje taką sałateczkę i naprawdę czuje się bardzo mocno wypchany. Oczywiście ilość dodatków e, leży tutaj w Twojej gestii, możesz dorzucić więcej orzechów, więcej nasion, więcej mięsa albo po prostu do, użyć więcej e, oliwy z oliwek. Jak już zdążyłeś zauważyć na, moich, na moim kanale, ja tych wszystkich dań, które szykuję, nie ważę, nie mierzę, nie sprawdzam, ile tak naprawdę kalorii e, spożywam. Mimo to cały czas utrzymuję niski poziom tkanki tłuszczowej, wysoki poziom energii i w miarę estetyczną sylwetkę. Jest to wszystko podyktowane tym, że po prostu nie fokusuję się nad tym, ile danego jedzenia mam mieć na talerzu, ale odpowiednio dobieram e, makroskładniki do swojego zapotrzebowania energetycznego. Jeśli mam dzień, który jest bardziej obciążony fizycznie, albo czuję, że mocno popracowałem kreatywnie i trochę tych e, węglowodanów chociażby dla swojego układu nerwowego potrzebuję więcej, to zdecydowanie wybiorę taki obiad lub taki lunch, ale w momencie, kiedy mój dzień pracy e, jest trochę lżejszy, albo na przykład ta aktywność fizyczna jest na niskim poziomie, bo dużo przesiedziałem za biurkiem i nie wykonałem treningu, e, czy też nie zrobiłem kilku tysięcy kroków, to zdecydowanie taką opcję e, wybieram wtedy na swój lunch, czy też na swój e, obiad, dlatego że e, po prostu najzwyczajniej w świecie nie zasłużyłem, jakkolwiek to brzmi, na tak dużą ilość węglowodanów. Niemniej jednak zawsze staram się te węglowodany jednak e, każdego dnia spożywać, chociażby właśnie w kolacji. Tutaj masz dwa szybkie dania obiadowe, czy też właśnie na lunch, w zależności od tego, ile posiłków jesz e, dziennie, trzy, cztery. E, Jedno w wersji low carb, drugie w wersji high carb. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, że Ci się spodobał. Mam nadzieję, że spróbujesz tych przepisów i dasz znać w komentarzu, jak smakowało. Ja dziękuję Ci za ten odcinek. Będę wdzięczny za subskrypcję i oczywiście za łapki w górę. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!